W programie ochrony zdrowia najważniejszym i pierwszym etapem jest badanie zagrożeń geopatycznych, czyli radiestezja. Ludzie budują i wyposażają domy, biura, miejsca rekreacji w najlepszy sprzęt z myślą o dobrym samopoczuciu. Podczas pracy, snu czy rekreacji nie wiedzą, co znajduje się pod podłożem. Bardzo często płytko lub głęboko pod ziemią znajdują się różnego rodzaju zadrażnienia geopatyczne, które mają ogromny wpływ na organizmy żywe, w tym także na ludzi. W miejscach snu czy wypoczynku negatywne promieniowanie utrudnia regenerację. W późniejszym czasie doprowadza do różnego rodzaju schorzeń. Najpierw gorzej się czujemy, w nocy budzimy się, nad ranem wstajemy z bólem kręgosłupa lub bólem głowy. Zazwyczaj jest to początek tego, że coś złego dzieje się w naszym organizmie. W pracy szybko się męczymy, jesteśmy rozdrażnieni i brak nam koncentracji. Jesteśmy mniej wydajni i robimy błędy. Bardzo często proste błędy w księgowości doprowadzają do dużych strat. Ludzie przyjmują swoich kontrahentów, gdzie już po krótkiej rozmowie niestety czujemy się źle. Może to być przyczyna, że pod naszym budynkiem, pod biurem jest szkodliwe promieniowanie. Musimy zwrócić uwagę, że każde promieniowanie żyły wodnej ma kilka kątów. Promieniowanie występuje pionowo i pod kątem czterdziestu pięciu stopni. Bardzo często doprowadza to do sytuacji, iż na wyższych piętrach jest tylko gorzej. Im wyżej, tym mamy więcej tych promieniowań. Są to przykłady zadrażnień geopatycznych. Widzimy tutaj na rysunku te pasy, w których przebiega szkodliwe promieniowanie. Przebywanie w ich miejscach powoduje złe samopoczucie, a w dłuższym okresie choroby. Na przykład w gabinecie, gdzie siedzimy, dokładnie na pasie zadrażnienia, to miejsce niestety będzie nie sprzyjało naszej pracy.
Widzimy też w salonie, gdzie bardzo często siedzimy i oglądamy wiele godzin telewizję, też takie zadrażnienie powoduje, że nasza energia spada. I sypialnia, tutaj dwa pasy się krzyżują i na tym przykładzie, jeżeli ktoś w taki sposób ulokowane ma łóżko, niestety nie będzie mógł spokojnie i zdrowo spać. Następnym problemem jest promieniowanie siatki szwajcarskiej. Każdy dom, a szczególnie miejsca snu, powinny być przebadane przez specjalistów. To promieniowanie jest również niebezpieczne. Polega ono na tym, że Księżyc i kosmos, który promieniuje na Ziemię, a Ziemia swoim promieniowaniem na kosmos, wytwarza w ten sposób odpowiednie pasy, które wzdłuż całej Ziemi układają się właśnie w taki sposób, dwa na dwa i pół metra. Musimy zwrócić tutaj uwagę, że one układają się zawsze z północy na południe. I jeżeli dom stoi akurat nie północ-południe, to będą one w całym domu w inny sposób przebiegać. Każdy organizm, który narażony jest na szkodliwe oddziaływanie, przyjmuje postawę obronną. Co się dzieje w organizmie? Pierwszą rzeczą jest to, że kurczą się naczynka włośniczkowate doprowadzające produkty odżywcze do komórek i tlen. W ten oto sposób ciepłota ciała maleje. W płucach jest mało powietrza. Cały organizm jest niedotleniony. I tutaj mamy przykłady. W przykładzie A, jeżeli mężczyzna i kobieta śpią w tym samym łóżku, a u mężczyzny krzyżuje się, czyli schodzą się dwa promieniowania, to wtedy u niego to promieniowanie jest silniejsze, u kobiety mniejsze, co też nie jest dobre. W przykładzie B, jeżeli popatrzymy, u kobiety krzyżują się trzy promieniowania, czyli one nakładają się na siebie i u mężczyzny jest jedno na głowie. Jedno i drugie jest niebezpieczne, natomiast szczególnie u kobiety się krzyżuje to wszystko na poziomie żołądka i układu oddechowego, co może spowodować wiele poważnych schorzeń w krótkim okresie czasu. Przykład C. Mężczyzna śpi dokładnie w kanale, a na głowie ma krzyżówkę. Powoduje to niestety ciągle bóle głowy, kręgosłupa. Kobieta z kolei ma tylko na głowie. Przykład D.
Łóżko, gdzie mężczyzna śpi w takiej samej pozycji jak poprzednio, ale jeden z pasów krzyżuje się w tym momencie na, można powiedzieć, na nerkach, na żołądku, a więc to powoduje duże schorzenia wtedy w tych okolicach. W dłuższym okresie czasu, jeżeli taki stan przebiega, czyli organizm jest niedotleniony, co zaczyna się dziać? Erytrocyty łączą się, krew staje się gęsta, wzrasta cholesterol, spada poziom wapnia i tlenu w organizmie. W dłuższym okresie czasu doprowadza to do chorób. Pierwsze dolegliwości to zaburzenia snu, bóle głowy czy kręgosłupa. Nie wystarczy wymiana materaca, problem i tak pozostaje. Czyli po pierwsze to jest bardzo często zaburzenia snu, bóle głowy. Zaburzenia hormonalne, nerwica. U kobiet bardzo często rozdrażniona jest tarczyca i to powoduje różne dalsze powikłania. Bóle mięśni, nadciśnienie tętnicze i astma. Bardzo wiele osób śpi na krzyżówce właśnie na wysokości płuc. Ogólne zespoły bólowe czy rwa kulszowa, bardzo często promieniowania krzyżują się właśnie w tych miejscach. I choroby stawów, zaburzenia układu obwodowego, tak samo bardzo silne promieniowanie na nogach, bardzo często ten człowiek śpi w tak zwanym kanale. Aby uniknąć całej tej sytuacji, wystarczy wykonać ekspertyzę radiestezyjną. Jeżeli znajdą się miejsca szkodliwe, możemy je w naturalny sposób zneutralizować. Specjaliści z naszej firmy najpierw robią ekspertyzę radiestezyjną, a później pokazują, w jaki sposób można te szkodliwe promieniowania zneutralizować. Posiadamy unikalną metodę neutralizacji, którą wykonuje się jednorazowo. Nasze neutralizatory działają cały czas i nie posiadają skutków ubocznych, nie kumulują szkodliwej energii. Wysyłają naturalne, zdrowe promieniowanie, likwidując nadmiar ładunków dodatnich wytwarzanych na przykład przez elektronikę w budynku. W celu uzyskania więcej informacji zapraszamy na naszą stronę internetową.